Cześć! Dzisiejszy seans będzie ukierunkowany na Twoje otoczenie. Przyjrzymy się Twojemu ogrodowi, czyli symbolowi Twojego otoczenia i wprowadzimy tam pewne zmiany. Dlatego połóż się bardzo wygodnie w miejscu, gdzie będziesz mógł zrelaksować swoje ciało. Ułóż je w pozycji leżącej bądź półleżącej. Odłóż spokojnie głowę, a następnie zamknij oczy. Weź głęboki wdech i z wydechem poczuj, jak spokojnie Twoja głowa zatapia się coraz głębiej i głębiej. Poczuj, jak Twoje ciało staje się powoli nieważkie, a ku Twoim oczom otwiera się przestrzeń. Przestrzeń, w której widzisz ogród. To jest Twój ogród. Dlatego spokojnie rozejrzyj się dookoła. Co widzisz? Co w tym ogrodzie się znajduje? Jakie rośliny, jakie rzeczy, może jakie osoby. Zobacz, jakie barwy prezentuje ten ogród. Czy jest w miarę zadbany, czy może bardziej opuszczony. Przyglądnij mu się dokładnie. Co więcej, zrób krok w przód. Spokojnie przejdź się po tym ogrodzie. Zobaczysz, że są miejsca, które są bardzo ładne, uporządkowane, ale są miejsca, które wymagają, żeby zadbać o nie. Są pewne przestrzenie, które budzą w tobie irytację, niepokój, może lęk, a może są po prostu zaniedbane, porośnięte jakimiś chwastami, dziwnymi krzewami, które nie do końca mają jasny kolor. Przyglądnij się bardzo dokładnie swojemu ogrodu i zobacz, czy czujesz się w nim w pełni komfortowo. Czy potrafisz się w nim zrelaksować, czy być może nie do końca.
Bo właśnie przyszedł czas, żeby zrobić porządek w swoim wewnętrznym ogrodzie, ale i w ogrodzie, który jest symbolem Twojego otoczenia zewnętrznego. Na początek zaczniemy od wyrwania niepotrzebnych chwastów. Zlokalizuj je. Zlokalizuj wszystkie rośliny, które nie mają miejsca w Twoim ogrodzie. A następnie poczuj, czego symbolem, jakich emocji albo jakich wspomnień są te chwasty, które się tu rozsiały. Co czujesz, kiedy je widzisz? I teraz ty jako ogrodnik po prostu wyrwij je i wrzuć je na stos. Wrzuć je na stos z pełną świadomością, ponieważ ty wiesz, że ogień to jest symbol transformacji i zaraz to wszystko puścimy z dymem. Natomiast zanim puścisz to z dymem, jeszcze przez moment przyglądnij się, dorzuć wszystko, co nie chcesz, by było w twoim ogrodzie, do tego stosu. Przyjrzyj się, zanim to spalisz. Uświadom sobie, z czym ci się to kojarzy, z czym realnym w twoim życiu ci się to kojarzy, czego nie chcesz mieć w swoim otoczeniu. I teraz rozpal płomień i puść to z dymem. Niech płonie. I popatrz, jak uwalnia się twój ogród od tego i to wszystko unosi się razem z dymem. A po tym wszystkim zostaje tylko i wyłącznie pył. Jako że ogień to symbol transformacji. I ty wiesz, że zostaje potem tylko i wyłącznie popiół, ale popiół potrafi użyźnić glebę, dlatego rozsiej ten popiół. A następnie czas wziąć się za porządki, czas stworzyć ogród takim, jakim chciałbyś, żeby, żeby był. Ale jeszcze, jeszcze przez moment przyjrzyj się, czy nie ma jakichś przedmiotów albo osób dookoła, albo w twoim ogrodzie, które zaburzają harmonię w tym miejscu, które nie pasują do tego miejsca, które nie pasują do wizji twojego ogrodu, który chcesz stworzyć. Dlatego teraz, w tym momencie, wyrzuć te osoby i te przedmioty. One już nie mają tutaj wstępu. Wyznacz konkretne granice. W tym momencie wyznaczasz je i jesteś tylko ty i twój ogród, który podlega teraz remontowi.
I teraz, kiedy zostałeś już sam, to czas uporządkować ten ogród. Ale ty wiesz, że ogród i wszystkie rośliny, wszystko, co się dzieje w ogrodzie, jest zależne od cykli, ponieważ wszystko w naturze działa w pewnym cyklu. Przychodzi czas, kiedy zasiewa się, kiedy pielęgnuje się i działa, aby dbać o ogród, a następnie przychodzi czas zbiorów. A zaraz po czasie zbiorów przychodzi czas, żeby delektować się tym, co zebraliśmy, cieszyć się, wynagrodzić się za to. I dlatego tak samo, mając świadomość tych cykli, ty potrafisz stworzyć rutynę pracy, tak samo w swoim życiu, zasiewając jakiekolwiek pomysły, dążąc do jakiegokolwiek celu, ty wiesz, że wszystko zaczyna się od zasiania ziaren, ale później poprzez pracę i najpierw małą, pielęgnowanie, podlewanie, a następnie przycinanie odpowiedniego, nadawanie kształtu swoim roślinom, ty wiesz, że musisz włożyć pracę i tak samo masz pewną wizję, którą możesz zobaczyć, bo wiesz, jak chcesz, żeby twój ogród wyglądał, jak chcesz, żeby wyglądały dane rośliny z danych nasion. Natomiast to jest duża perspektywa. I ty potrafisz względem różnych cyklów, zarówno tych szerokich, jak i tych wąskich, rozplanować swoją pracę i zgodnie z naturą się z nią synchronizować. Dlatego teraz pomyśl, co chcesz zasiać w swoim ogrodzie, jak chcesz, żeby twój ogród wyglądał, co chcesz, jakie rośliny zasiejesz, które mają dawać ci pożywienie tobie i twoim bliskim. Jakie rośliny zasiejesz, żeby ci dały spokój i miejsce i czas na odpoczynek, ponieważ takie miejsce w swoim ogrodzie także musisz znaleźć. Co więcej, musisz znaleźć przestrzeń w swoim ogrodzie dla swojej pasji, dla zaspokojenia swoich wewnętrznych potrzeb. Dlatego takie miejsce także będziesz musiał stworzyć. Oraz miejsce, gdzie będziesz ucztował, fiestował wraz ze swoimi bliskimi, ze swoją rodziną oraz ze swoimi przyjaciółmi. Ale na ten moment pomyśl, gdzie co dokładnie powinno się znaleźć w Twoim ogrodzie. A następnie jakie ziarna zasiewasz.
Poświęć temu momencik. I teraz zasiej swoje ziarna, podlej je. A następnie zobacz, że z czasem ty będziesz nadawał im kierunek. Ty wiesz, że rośliny potrafią rozrastać się na wszystkie strony, ale dobry ogrodnik potrafi przycinać gałązki. Tak samo ty potrafisz zarządzać swoją energią i nie rozpraszać swoich działań w różnych kierunkach, ponieważ dokładnie wiesz, w którym kierunku twoje działania biegną. Dlatego potrafisz w odpowiednim momencie uciąć różne poboczne działania i ukierunkować je na jeden wspólny cel, ponieważ wiesz, co przynosi rezultaty danemu ziarnu, czego wymaga dana roślina, aby rozkwitła tak jak powinna i dała takie owoce. Dlatego ty cierpliwie i systematycznie poddajesz się tej rutynie. Rutynie, którą, która powstała z natury rzeczy. I ty potrafisz czerpać z danej, z każdej chwili spokój, radość, przyjemność. Potrafisz być w każdej chwili, w każdym etapie, na maksa. Ale dzięki temu, że masz różne przestrzenie w swoim ogrodzie, potrafisz wiedzieć, że kiedy podlejesz dane rośliny, to nie musisz przy nich cały dzień siedzieć. Możesz po prostu udać się do przestrzeni, gdzie odpoczywasz. Dzięki temu harmonia zaczyna być jeszcze lepsza w twoim życiu, a to wprowadza jeszcze większy spokój. I ty potrafisz harmonijnie także poruszać się po tych przestrzeniach w ogrodzie. Tak, żeby ona była efektywna, ale także przyjemna. I podobnie jest z twoją przestrzenią życiową. Ty porządkujesz w tym momencie swoją przestrzeń życiową. I w momencie, kiedy wrócisz do rzeczywistości, podobnie jak w ogrodzie, pozbędziesz się chwastów ze swojego życia. Wypchniesz i stworzysz granice dla osób, które są toksyczne, które nie sprzyjają rozwojowi twojego ogrodu, a wręcz zaburzają go. Ty podzielisz swoje życie na cykle, ale też na przestrzenie, które są dla ciebie ważne.
które budują Twoje wnętrze i Ciebie. Dokładnie tak, jak to zrobiłeś w ogrodzie. I zobacz, że Ty masz pełną kontrolę nad swoją rzeczywistością, tak jak ogrodnik ma pełną kontrolę nad tym, co się dzieje w jego ogrodzie. I działając z cyklami, ogrodnik wie, że teraz jest czas pracy, a następnie czas zbiorów, a później przychodzi czas na nagrodę, na konsumowanie owoców swojej pracy. Co więcej, ty wiesz, że dla siebie nie potrzebujesz dużo, dlatego potrafisz dzielić się owocami swojej pracy z osobami bliskimi ci. Zapraszasz dobre osoby do ucztowania i festowania razem z tobą, ponieważ wiesz, że osoby, które zapraszasz, także pielęgnują swoje ogrody i one nie przychodzą do ciebie z pustymi rękami. To nie są pasożyty, które przychodzą tylko jeść. One przychodzą świętować z tobą, wspierać cię, ale dawać też możliwości. Dzięki takiemu otoczeniu ty jesteś spokojnym i bezpiecznym ogrodnikiem, ponieważ czujesz, że masz wsparcie. To wsparcie idzie z wewnątrz ciebie, ponieważ to po pierwsze ty jesteś swoim oparciem, a po drugie stworzyłeś otoczenie, które także cię wspiera w dążeniu do tego, czego pragniesz w swoim życiu. I podobne strategie ty stosujesz od teraz w swoim życiu. Dokładnie tak jak tu, ponieważ tak samo jak nad tym ogrodem masz kontrolę nad swoją rzeczywistością i swoim otoczeniem. I każde otoczenie w mikroskali potrafisz uporządkować, nadać mu pewien rytm. I tak samo w większej skali potrafisz nadać jeszcze inny rytm. Potrafisz to wszystko dostosować do różnych cykli. I działasz w zgodzie z sobą, z naturą cierpliwie. Cierpliwie pracując, podlewając, ponieważ wiesz, że wielkie drzewa nie rosną z roku, tylko latami. Dlatego pozwól, aby te rutyny budowały wielkie i solidne rośliny w Twoim ogrodzie, dając Ci solidne fundamenty, które niezależnie jaka pogoda przyjdzie, przetrwają, ponieważ Ty wiesz, że to, co zasiałeś, przetrwa wszystko.
Dlatego teraz, stojąc w tym ogrodzie, który stworzyłeś, weź głęboki oddech, poczuj się jego wielką częścią. Poczuj, że stworzyłeś mu cudowne ramy i granice. Co więcej, stworzyłeś w nim przestrzeń, w której tworzysz, w której się realizujesz, która daje ci owoce, daje ci wsparcie, daje ci ciepło oraz pozwala ci kosztować różne smaki życia. I właśnie taką przestrzeń w tym momencie, kiedy wrócisz do rzeczywistości, ty stworzysz u siebie w życiu. Stopniowo, kroczek po kroku. Każdego dnia pielęgnując zmiany, które wprowadzisz. Dlatego weź głęboki oddech, poczuj się jednością z tym ogrodem, ponieważ za każdym razem, kiedy położysz swoją głowę, zatopisz się głęboko, będziesz mógł wrócić do tego ogrodu i tworzyć w nim dalej, pracować, budować i tworzyć jeszcze więcej przestrzeni, rozbudowywać ogród i tworzyć go takim, jakim chcesz, a następnie to samo wdrażać w swoją rzeczywistość. Dlatego weź głęboki oddech. I kiedy będziesz gotów, wróć z ogrodu do rzeczywistości z tą samą siłą ogrodnika, który potrafi uporządkować wszystko, ponieważ ty wiesz, że masz wiedzę, umiejętności i wiesz, jak to zrobić. Dlatego od tego momentu to wszystko dzieje się i staje się Twoją nową rzeczywistością. Twórz i pielęgnuj ten ogród.